Ja nic nie muszę. Że ja, no tak się dowiedziałam, bo no niby by się wydawało, że ludzie to wiedzą, ale to wcale nie jest taka prawda, że ludzie to wiedzą.
Jak to? Ale czego nie musisz?
Nic nie muszę. Nic nie muszę.
To nie musisz y, mieć rodziny?
Ja
Nie, no nie musisz.
nie, nie muszę.
Nie musisz pracować?
Nie muszę.
A musisz, bo mąż...
A popatrz, co się dzieje dookoła na dworcach i w różnych innych miastach. Co się dzieje na przykład, wiesz, gdzieś tam w jakichś domach, o których nawet nie wiemy. Ludzie nie pracują, jeśli, jeśli nie chcą, a mało tego, czasami nawet nie pracują, chociaż chcą, to też o tym wiemy. Ale generalnie rzecz biorąc, ta książka przekonała mnie o tym, zresztą nie tylko ta, bo potem poznałam całą koncepcję, całą, całą yy, jak gdyby doktrynę w ogóle Frankla, która, która, Wiktora Frankla, która o tym bardzo dużo mówi. Ale mówiąc najprościej, ja odkryłam, że ja nic nie muszę. Że to są wszystko moje wybory. Że ja mogę być z tym panem, z którym jestem, ale nie muszę. Chcę, jestem bardzo dobrze. Jeśli e, są w związku z tym złączone pewne konsekwencje tego wyboru, prawda, to mi się nie podoba tam, to mi się nie podoba, inne rzeczy mi się nie podają, nie podobają, no to trudno, tak jest, że jeżeli wybieram z kimś, żeby być, no to niestety wybieram jak gdyby całość całą, prawda, że to ja wybrałam, żeby być tym dozorcą, żeby być tym superintendentem, że to nieprawda jest, że ja muszę tak być, że ja muszę w ten sposób pracować, że proszę bardzo, Chińczycy nie muszą, Chińczycy robią inne rzeczy, Chińczycy studiują, Chińczycy na przykład przygotowują się do tego, żeby funkcjonować w inny sposób, więc ja też nie muszę. Ja po prostu dokonałam takiego wyboru najprostszego.
Czy kiedy dotarłaś do tej książki, czy potraktowałaś to jako olśnienie, ale czy to ci dodało skrzydeł, czy, czy właśnie z taką pokorą, jak, jak człowiek, który już fragment życia przegrał, podeszłaś do tego?
Absolutnie jako olśnienie. To znaczy nie, ja wiesz, w ogóle tak jak mówię, na szczęście mam e, z całą pewnością skrzydła, ale ja w ogóle generalnie rzecz biorąc, jak mówię, osobowość miałam i mam raczej pogodną.
Jakie reakcje ci towarzyszyły, jak to czytałaś?
W związku z tym to nie było tak, żebym ja się miała z tego powodu załamywać. Zresztą w ogóle nigdy nie uważam, żeby człowiek przegrał swoje życie, bo jedną właśnie z, z istotnych wiadomości, jakie wtedy też do mnie dotarły, to było to, że przecież to są po prostu pewne doświadczenia i suma tych doświadczeń decyduje o to, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i co my teraz z tymi doświadczeniami zrobimy, znowu zależy od naszych wyborów, od tego momentu. Bo to, że ja dokonałam takich wyborów i jestem w takim miejscu, a nie w innym, to jest tylko początek mojej następnej drogi, w drugą stronę, prawda? Znowu mogę pójść jakoś sobie w tym wszystkim tak, jak, jak, jak wybiorę. Ja poczułam wtedy wolność.
No i, mhm. No i co z tą wolnością zrobiłaś? Co to było?
No wiesz, no, rzeczy były różne, prawda? Nie, nie, prawdopodobnie nie wszystkie moje wybory byłyby tutaj, wiesz, przez wszystkich pochwalane, dlatego że każdy ma prawo do swoich własnych sposobów postępowania i do swoich własnych wyborów. Natomiast ja wiem, dlaczego ja tak wybierałam. No przede wszystkim zdecydowałam się zostawić te, te bycie tym, tym, tym dzieciem, nazwijmy rzecz po imieniu, prawda, dozorcą, prawda.
Mhm. Przy okazji, czy odnalazłaś człowieka, który ci podrzucił Dla twojego dobra te książki?
Fajna praca. Nie, to my, był taki zwyczaj po prostu, bardzo zresztą fajny, że do pralni się odnosiło książki, które już się przeczytało, książki, które niepotrzebne i inni ludzie po prostu te książki pożyczali i potem wracali.
Mhm.
Niestety nie wiem, czyja to była książka. No wiesz, to pewnie był gdzieś tam z, z nieba po prostu <laughs> sygnał, że trzeba coś takiego przeczytać.
Mhm.
I w każdym razie, tak jak mówię, ja w tym momencie zaczęłam dochodzić do tego, że ja mogę siebie zmienić, bo w tej książce były jeszcze inne rzeczy, bo w tej książce były na przykład takie rzeczy, że to, że mnie w życiu na przykład pewne rzeczy nie wychodzą, tak jak ja bym sobie tego życzyła, to nie jest wina całego świata dookoła. To nie to, że los się przeciwko mnie, prawda, sprzysięga. To nie to, że Kanadyjczycy są tacy niesympatyczni, że oni właśnie nie ułatwiają mi mojej drogi życiowej, tylko że bardzo możliwe, że mnie brakuje wewnątrz pewnych cech charakteru i również osobowości pewnego rodzaju, żeby na przykład poradzić sobie z niektórymi rzeczami, żeby przejść na przykład, no właśnie z etapu bycia dozorcą na etap na przykład y, zapisania się na studia, skończenia odpowiednich y, kursów, myślę kursów na uniwersytecie, czyli takich jak gdyby, nie wiem, programowych jednostek i bycia psychologiem w Kanadzie. Nic nie stoi na przeszkodzie, tylko ja w środku sama sobie stoję na przeszkodzie. Znajduję tysiące pomysłów, dlaczego nie mogę, bo dziećmi się muszę zająć, bo angielskiego nie znam, bo z czego będziemy żyli i tak dalej, i tak dalej.
No ale kiedy tę całą szaradę rozwiązałaś, to, to co?
No, to oczywiście, to oczywiście uzupełniłam swoją wiedzę yy, taką, żeby mi dawała podstawy do tego, żebym mogła być psychologiem. Ponadto zaczęłam uczęszczać na najrozmaitsze kursy właśnie wspomagające rozwój. Pomagające przejąć wtedy pełną, pełną tę odpowiedzialność za siebie. No i oczywiście tutaj również były naj, naj, najfajniejsze rzeczy, bo przede wszystkim okazało się na przykład w jakimś momencie, że ja w ogóle nie wiem, o co mi w życiu chodzi. I my idziemy bardzo często przez życie, mając dwoje dzieci, mając, mając męża.
Mając już podwójną... Podwójne, podwójny, już miałaś dwa fakultety, tak?
To znaczy ja miałam jeden fakultet, bo zawsze miałam tylko jeden fakultet, tam jeszcze jakieś elementy zarządzania.
No ale psycholog polski i psycholog kanadyjski.
Ale tak, ale, ale uzupełniłam, no nie, no już wtedy jak ten, jak, za, jak zanim zrobiłam ten, ten, znaczy ja musiałam tam zrobić tylko kilka kursów, nie ma potrzeby nostryfikacji.
Mhm.
E, Także to potem już wiedziałam, ale właśnie w tym momencie ja nie wiedziałam, ale kochanie, nie dziw się tak. Filozofowie niejednokrotnie, wiesz, lekarze, adwokaci, prawnicy, ministrowie, premierzy nie wiedzą tak naprawdę, jak z nimi zacząć rozmawiać, o co im w życiu chodzi. Zabawa polega na tym, że my dostosowujemy się do życia bardzo często, a nie kreujemy go, nie tworzymy. Nie idziemy w tym kierunku, w jakim byśmy rzeczywiście chcieli.
No to zobaczymy, jak ty wykreowałaś swoje życie. Posłuchamy tego, ale za chwilę. Chciałby swoje życie przeżyć szczęśliwie, godnie, ale w jaki sposób zapanować nad życiem? Jak go ujarzmić, jak nie skręcać zbyt z tej głównej drogi, którą powinniśmy iść z takiej pewnej czystości. Iwona Majewska-Opiełka, psycholog um, polski, kanadyjski, zrezygnowała z pralni, zrezygnowała z funkcji gospodarza domu. Tutaj mam w poczcie elektronicznej kursy Rozwój, haha, zaraz umrę ze śmiechu. Najlepszy kurs życia to alternatywy cztery i anioł. To dopiero był gospodarz domu. Tego nawet nie ma Kanada.
No, oczywiście, że nie, takich nie ma z całą pewnością. Ja się zresztą zgadzam z tą wypowiedzią, że najlepszą, że najlepszym kursem życia jest samo życie, tylko proszę zwrócić uwagę na to, jakiego rodzaju rachunki ono nam potem przysyła. Że bardzo często te rachunki są zdecydowanie wyższe niż gdyby się na przykład zapłaciło właśnie te pieniądze, które ja zapłaciłam, dość wysokie, bo to te rzeczy kosztują, ale wydaje mi się, że zapłaciłam mniejszą cenę niż gdybym na przykład miała pewne rzeczy potem dłużej przerabiać w życiu. Natomiast chciałam powiedzieć również to, że ty tutaj mówisz, Grażynka, o tym pięknym życiu, o takim życiu właśnie pogodnym i życiu bez problemów. Takiego życia w ogóle nie ma, dlatego że moje życie na przykład ma wyzwania i to nie, nie ma.
Jak to nie ma? Ile człowiek sobie wypracuje, tyle ma.
Dokładnie, ale to życie zawsze będzie miało wyzwania, zawsze będzie miało peł-, pewne, ludzie to nazywają problemami, ja to nazywam wyzwaniami, ale, ale no, wszystko jedno tak, ale im wyższy, im wyższy, to znaczy im wyższy jest poziom rozwoju, myślę, że wyzwanie jest właśnie najlepsze.
A jak kłopotami? Bo lepiej brzmi. O, to wcale nie jest wszystko jedno.
Im wyższy jest poziom rozwoju, tym te problemy są po prostu na wyższym poziomie, bo trzeba je rozwijać. To życie, rozwój się odbywa jak gdyby na, przez, przez taką spiralę, która się wznosi do, do góry i tak na dobrą sprawę to przerabiamy ciągle to samo, tylko na ciągle wyższym poziomie. Ja popełniłam, ja do, znaczy popełniłam, popełniłam pewne wybory w życiu, których konsekwencje wcale nie są takie radosne i wcale nie są takie znakomite, bo na przykład tutaj też ktoś napisał do nas, że, że wyjechałam sobie, prawda, jak w Polsce było źle, czy ja wiem, jak to tutaj było.
Mhm. A teraz guru wraca po latach.
Tak, a teraz guru wraca po latach. No więc prawda jest taka, że oczywiście po pierwsze to wiem, jak się stało w kolejkach, bo ja wyjechałam w osiemdziesiątym siódmym roku, więc zdążyłam pewne rzeczy przerobić. Po drugie, tam również miałam bardzo bolesne doświadczenia, których tutaj nie miałam. Akurat ja tutaj nie stałam w kolejce po mięso, bo takie miałam możliwości.
A co tam ciebie bolało?
Natomiast tam odśnieżałam na przykład, nie wiem, śnie- ze śniegu, prawda, posesję i, i płakałam z bólu. Coś, co, co, co by mi w ogóle nie było dane w Polsce w życiu, tego typu doświadczenie fizyczne, z którego się zresztą cieszę, które właśnie tam miałam, prawda? Więc to nie jest tak, my, to jest bardzo ważna rzecz, którą ja chciałam podkreślić, że my dokonując wyborów, to sterujemy swoim życiem w kierunku tego, czego naprawdę chcemy i czego naprawdę pragniemy, ale my nie unikniemy konsekwencji, które łączą się z tym, z tymi wyborami i te konsekwencje mogą być bardzo bolesne. Bo teraz jestem, wcale nie jestem guru, to jest pierwsza sprawa, aczkolwiek niektórzy ludzie są mi bardzo wdzięczni za, za, za to, że im pomagam. A po drugie nie wróciłam tutaj na gotowe, bo raz, że uczestniczyłam również tam w tym, żeby tutaj pewne rzeczy w Polsce przygotować, a dwa, że ja wróciłam tutaj właśnie po to, żeby ludziom mówić, że oni mogą i powinni przejmować odpowiedzialność za swoje życie właśnie w taki bardziej świadomy sposób.
Dobrze, jeżeli zrezygnowałeś ze swojego dotychczasowego życia i poszłaś w kształcenie, no w pracę już psychologa taką no, pełną parą, to już przez pozostałe lata wiodło ci się fantastycznie?
A skąd? Dlaczego tak miało być, że musi być?
No nie wiem, no ja pytam, bo rozmawiamy o tym twoim życiu, a ja tylko ten jeden próg znam.
Nie, ale oczywiście, że nie. Po pierwsze, no właśnie, po pierwsze tak... <laughs> No, znasz. Poza tym, jednym z pierwszych wyborów, który na przykład zrobiłam, który, jak mówię, różnie można oceniać, to zdecydowałam się na rozstanie się z moim mężem.
Na przykład po osiemnastu latach.
No, taka intelektualna Iwona.
Bo jest to coś, co po prostu dla mnie akurat w tamtym momencie było to najsensowniejszą rzeczą, jaką mogłam zrobić. Ale teraz tak, wrócaj, wróćmy jeszcze do początku. Na jednym z kursów właśnie, co to nie wszyscy wierzą w to, że można się tego życia nauczyć, zastanawialiśmy się nad misją swojego życia. O co nam w życiu chodzi. Była piękna historia, zresztą polecam serdecznie wszystkim, żeby sobie coś takiego zrobić. Wyobrazić sobie swój pogrzeb. Jak ktoś się boi swojego własnego pogrzebu? No, my tak reagujemy, nie wiem dlaczego, ale to jeśli człowiek, jeśli człowiek pięknie, jeśli człowiek pięknie żyje, to nie boi się śmierci.
Zakrywając twarz, tak jak ja teraz.
Bo jeżeli to życie jest pełne, jeżeli to życie przeżył, to nie ma się czego bać. Dlatego, że on po prostu, po prostu przeżywa coś i to się kończy. Boją się ci, którzy nie żyją. Którym, którym właściwie już teraz można byłoby napisać, prawda, y, że umarli w roku tam, nie wiem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, mimo że ciągle chodzą, prawda? Natomiast y,
A ciebie to przerażało, jak usłyszałeś o tym po raz pierwszy?
tak, przerażało mnie to, dlatego że jak ja na przykład y, popatrzyłam na swoje właśnie trzydziestotrzyletnie życie w tym momencie, to były takie momenty, że ja też mogłabym powiedzieć właśnie, że ja nie żyłam. Ja dostosowywałam się do tego, co było, ale absolutnie nie realizowałam siebie. Nie realizowałam tego wszystkiego, co we mnie było. Nie śmiałam po prostu sięgać po pewne rzeczy. A poza tym nawet to, co robiłam, to nie robiłam koniecznie tak, jak chciałam. Wracam do tego pogrzebu. Można sobie wyobrazić, jak ktoś się boi pogrzebu osiemdziesiątej piątej urodziny, jeżeli ktoś chce. Proś, prosił, to, to było akurat na seminarium Stephena Coveya. Covey prosił, żeby sobie to wyobrazić, że stoją koło tej trumny z naszym, z naszym ciałkiem wszyscy bliscy ludzie i mówią o nas, ale mówią o nas prawdę, mówią o nas to, co mogliby w tej chwili powiedzieć. Ja na przykład sobie w tamtym momencie uświadomiłam, że to, co mógłby mówić o mnie mój mąż, to było, absolutnie nie było tym, jaką żoną naprawdę ja chciałabym być, jaki związek naprawdę ja chciałabym tworzyć, z kim ja rzeczywiście chciałabym uczestniczyć w tym życiu, prawda? Kiedyś tego wyboru dokonałam dawno temu, jako dwudziestoletnia dziewczynka, prawda? Nie mając pojęcia o pewnych rzeczach. Matką też nie sądzę, żebym była w tamtym, nie sądziłam, żebym była taką, jaką chcę. Przeraziło mnie wręcz, co ja usłyszałam, co by moje dzieci mogły powiedzieć przy trumnie na mój temat. Że mamusia jak ten cerber stoi i broni, żeby się przypadkiem nie pomyliła jakaś, prawda? Żeby jakiegoś błędu przypadkiem nie popełniła. Że mamusia owszem inteligentna, że wszystko najlepiej wie, że najmądrzejsza, prawda? Że nie chce posłuchać z autentycznym zrozumieniem, że nie chce popatrzeć na sprawę z punktu widzenia dziecka, że na wszystko ma swoją receptę, że sama właściwie kocha w związku z tym w pewien sposób warunkowy. Bo my bardzo często tak kochamy rodziców, swoich dzieci, przepraszam, tylko rzadko który rodzic, rodziców swoją drogą, wiesz, bardziej dzieci kochają bezwarunkowo rodziców niż rodzice dzieci, moim zdaniem.
Rodziców też. <laughs> Też warunkowy. Mhm. Mhm.
Ale w każdym razie jest to rzeczywiście tak, że my się rzadko do tego przyznajemy. Która matka powie, ja kocham swoje dzieci warunkowo. No ale która matka nie mówi, a ucz się, a rób to, a siam to i daje temu swojemu dziecku cały czas do zrozumienia, że jak będziesz taki, jak ja będę chciała, to będę cię bardziej kochać i tak dalej.
Jak zapanowałaś nad własnym życiem, to jeszcze ciąg dalszy nastąpi, ale powiem ci szczerze, że gdyby nie nazwisko Coveya, to bym bardzo się źle poczuła, bo jest to drastyczny sposób Doprowadzenie do porządku naszej psychiki.
Sposoby drastyczne są czasami jedynymi sensownymi sposobami, niż takie właśnie wishy-washy, jak to mówią Amerykanie, takie rozmazanie. Nawiasem mówiąc, historia Nobla, który dopiero wtedy, jak przeczytał nekrolog swojego brata, ale pomysł, pomyłkowo myślano, że to jego, o tym, jakim to złym człowiekiem był Nobel i że wreszcie umarł, zaczął się zmieniać i stąd mamy dzisiaj fundację. I stąd mamy dzisiaj Nagrodę Nobla porządne.
Dobronocka, radio kropka com kropka p l i trzysta trzydzieści trzy trzydzieści trzy trzydzieści trzy. Telefon dla Państwa. Halo, trójka.
Dzień dobry, to znaczy
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
dobry wieczór raczej.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Aha, mamy pytanie.
Zakłada Iwonka.
Halo?
Tak?
Tak, z zainteresowaniem, dobry wieczór, tak z zainteresowaniem słucham tej Państwa audycji i chciałem się włączyć tutaj do rozmowy.
Słyszymy się już? Bardzo proszę.
Jestem w przełomowym okresie życia, w zasadzie tak mi się wydaje. W tym momencie kończę za miesiąc szkołę, bronię się za miesiąc, za trzy miesiące biorę ślub, mam znakomitą narzeczoną, ale w zasadzie ej, pragnę także kontynuować naukę na studiach doktoranckich, już to raczej, raczej jest pewne, ale tak naprawdę to, to nie wiem, czego chcę.